Cześć, z tej strony Mati, zaczynamy kolejny odcinek z RimWorlda. Jak widzimy, już Ernus zaczyna dochodzić do zdrowia. Ernus, pokaż się. O. Dzisiaj zajmiemy się budowaniem murów obronnych. Wchodzimy w projekt. Obrona. Struktura. No i pytanie jakoś chyba tutaj. W ogóle to zapauzowałem czas. Dobra. Na razie od góry może się odgrodzimy. O. Kurde, tu jest jezioro. Słabo. No, słabo. Jak tu jest jezioro. A jakoś bokiem możemy to dopiero tutaj. Dobra, to trudno. Yy, dotąd. Czy jeszcze kawałek? Jakoś może dotąd. O, powiedzmy tutaj. Tutaj można się budować? Nie można. E, wiecie co? E, zrobimy takie, że tak powiem, już mur tutaj, a później dokończymy. E, stawiać jakiś ten e, pomost. O, most. Postawimy i wtedy e, damy tutaj mur. I powiedzmy gdzieś dotąd. O, i tak. W tę stronę. Dobra, tutaj musimy dać pomost. Most. Ok. Pytanie, jak damy most. No zaraz, żeby może lepiej im się budowało, to damy je tutaj. Takie dwa mosty. I na tych mostach później postawimy te ściany z drewna. Nasi koloniści śpią. Dobra, dawajcie. Budźcie się. Na razie mamy zerowy poziom y, zombie. Okej. Okay. Weźcie może trochę. Produkcja, polecenie. Y, wytnij drzewo. Trochę drzewa wokół tego murku. O, a co to? Ryś martwy. O, się przyda nam jedzonko.
Okej. Nie będziemy musieli iść na polowanie. A w ogóle tutaj mamy sporo tego. O, to pozbierajmy to. O. Przydadzą się te korzenie lecznicze. Okej. Tutaj jak widać już jest zrobiony most. To teraz tylko trzeba ścianę zrobić. Okej. Okej. I to wszyscy tutaj pracują przy tym? No i dobra. To jesteś chyba właśnie dobry w tym. Uprawie zwierzęce. No leśniczy pewnie z ciebie dobry jest. No, to pościnaj. Mm, wiesz co, my damy tobie priorytet. Weź zetnij to drzewo. Okej. Zaraz, który to był taki dobry yy, leśniczy? Praca. Rolnik. Leśniczy. Ernest. No dobra, okej. Leśniczy jesteś, to ty budowniczy będziesz. Dwóch budowniczych. Dobra, to Joes, weź. Zajmij się budową mostu. No kurde. Już zaczynają się pojawiać zombie. Znaczy zaraz zaczną. Już jest jeden procent. Sprawdźmy ogólnie jeszcze. W razie czego jakby jednak coś mało zombie przychodziło, to weźmy tutaj yy, o, zamiast dziesięć, dwadzieścia. Tak jak było. Mi się wydaje, że zombie to na idealnym poziomie jest. Jak ostatnio było, to dobry poziom. Dobra, yy, zbierz może te krzewy jagód. Dużo jest? Ok. O, zbierz wszystko. Yy, tutaj nie mamy stołka. Zaraz.
No, jest tutaj trzy, jest drewno. To dlaczego nie chcę z drewna robić? Teraz meble. O, jest drewno. Okej. Już zaczyna nam zombie się pojawiać. Jak na razie dwie sztuki. Zaraz trzynaście procent. Dobra, zobaczymy, ile się tam na, nam pojawi. Te dwa zombie to nie jest dużo. Idą sobie powoli w stronę kolonii. No, idziecie spać już. Dobra, to na razie idźcie. Nie no, teraz jakoś ba- bardzo mało tego zombie. dwadzieścia trzy procent dwa zombie? Eee, wiesz co? Właśnie na razie. Właśnie. Okej. Który taki dobry strzelec był? Rewolwer. Dobra, tego bie- bierzemy. Dwa zombie to akurat mało. Dobra, jednego mamy. Dobra. Zwolniony z służby. A ten drugi? No, tutaj jest ten zombie drugi.
No i ładnie. Jednym strzałem. Dobra. No i wracacie do pracy. Jak tam idziesz budować? Dobrze. Tutaj przenosisz. Wiesz co? Co idziesz robić? Serum. Okej. Okay. Wiesz co? Hammer, to może ty byś... Dlaczego to nie jest do przeniesienia? Dopuść. Dobra, Hammer, Hammer, weź może to. A, nie ma gdzie to tego przenieść. Zaraz, poczekajmy chwilę. Tu musimy dodać, że można broń składować. Odłamki, odłamki, bronie. No jest. No dlaczego nie? Nie ma miejsca? Jest jeszcze miejsce tutaj. O co chodzi? A czy może Hammer nie może po prostu przynosić, tak? Przenoszenie. Okej, dobra, to ty to przy, przenieś. To. To. Dobra. Okej, buduję nam tutaj dalej. Gdzie tutaj mamy te ściany? Dobra, są ściany z drewna. Nie no, tym razem naprawdę y, słaby ten atak był. No, następnym razem może będzie lepiej. W ogóle to może byśmy jakieś priorytety ustawili im. Hmm. Dobra, na razie niech tak będzie. Zobaczymy później. Bo widzę, nie ma kto nosić u nas.
Mm, dobra, w ogóle to ja powinienem tutaj zetnij drzewo. Okej, tutaj. Yy, I wszystkie tutaj, co są drzewa, też trzeba wyciąć. Dobra, niech powycina te wszystkie drzewa wokół. Ty, Ernus, jesteś dobry, tak? Leśniczy. No dobra, może jednak te priorytety ustawimy. Dobra, na każdym na strażniku będzie jako jeden, pacjent też jeden. Lekarz. Nawet trzech lekarzy mamy dobrych, widzę. Dwóch zapalonych, dobra, Hammer. Ty nic nie będziesz traga-, nie będziesz tragarzem ani sprzątaczem. To weźmiemy ci priorytet też leczenie. Ernus będzie na drugim miał. Odpoczynek. Na dwójce niech będzie. Opiekunka. To co, od czego on jest? Społeczne. Zajmuje się dzieckiem kolonii. No dobra. Nie, nie ma, nie będzie raczej tutaj dzieci, to tym bardziej nie. Asystent. Niewykwalifikowany i łatwe zadania. Puszczający więźniów. Dobra. Asystent każdy z nich będzie. No tak. Strażnik. Dobra, tylko jeden będzie. Karmienie, rozmawianie. Dobra, okej. Jako strażnik. Treser. Oj, tu mamy ciężko. Johan czy Ernus jest lepszy? Zwierzęce dwa, Johan, Ernus C jeden. Johan jest lepszy. No dobra, to treser ty będziesz. Kucharz. Hammer, nie nosisz nic. To będziesz kucharzem na dwójce. Tobie damy na priorytet. Hmm, czy on będzie tylko nosił? Myśliwy. Johan, ty jesteś dobry. To będziesz miał na jedynce. Budowanie. Chyba że na dwójce. Budowanie damy ci na jedynce. Budowniczy będziesz na dwójce. Hammer. Górnik.
Mm, dobra. Tobie też damy na jedynce, ale górnik też będzie ważny. Na dwójce niech będzie. Ta. Leśniczy. Na priorytet. Potrzebujemy tego. Właśnie, my jeszcze musimy y, zrobić w ogóle jakieś pole uprawne. O tym zapomnieliśmy. Rolnik też będziesz. Zaraz za rolnikiem leśniczy. To może na dwójce ustawimy. Artysta. Tylko ten jeden może być. Niech będzie. Tragarz. Yy. No zaraz, sprzątacz niech będzie jeden w sumie. Rolnik to też sprzątacz na jedynce. Ty będziesz na dwójce. Tragarz też na jedynce. Badacz. Kurde, on będzie badaczem później. Dobra, to jak będzie badacz, to też na jedynce. No i okej. Każdy wie, co ma robić. No to zróbmy to pole uprawne w ogóle. Yy, powiedzmy wielkościowo pięć na pięć. siedem na siedem, dobra, niech będzie. Yy, okej. I sadzonka będzie tutaj ryżu. Okej. Dobra. Co on idzie robić? Jeść, tak? Czte... Dwa posiłki tylko zostały. Musimy upolować coś. Weźmy, przydzielmy, co ma, mają upolować. Bo ogólnie jak coś, to coś większego. Alpakę. Gazele. Dwie gazele. Dobra, okej. Niech będzie. Mega leniwiec to nie, wilk. O kurde. A tak to ma mocny. Dobra. Ernu zaczął tutaj te yy, siać. No dobra. To teraz może pójdziesz jako myśliwy. Jonas. Dobra. Jako myśliwy. Okej. Idź poluj.
Dobra, jak zanim odpoczniesz,
Podłóż do pieca.
a ty nie możesz, kurde no. No z tym hammerem będziemy mieć ciekawie. Jak on nic nie nosi. A, dobra, okej, udało ci się. Nie no, we, jak idziesz od razu, to weź przenoś to.
Jonas zawsze na propsie.
I dopiero wtedy. Dobra, nasi koloniści poszli spać. Dobra, na razie takie plany są. Weźmy trochę rozszerzmy. O. Tutaj pociągniemy. O, i odtąd. Dobra. Dobra, na razie tyle będzie. Dalej coś musimy w kolonii porobić. Przepraszam, dlaczego coś... A, dobra. W ten sposób. Dopuść. I wszystko teraz dopuść. Dopuszczone wszystko? Bo kurde, część nie było dopuszczona. Dobra. Strasznie dużo priorytetów ma, mają. Dobiegamy końca tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. No, dajcie komentarz, co byście chcieli, żebym zmienił. No i trzymajcie się. Cześć!